Podczas gdy oczy całego świata zwrócone są w stronę agresji Rosji i Izraela na Palestynę oraz Ukrainę, mało mówi się dzisiaj o tym, co tak naprawdę dzieje się w Sudanie. Trzeba powiedzieć o tym głośno. W kraju wschodniej Afryki dochodzi do legalnego ludobójstwa, którego efektem może być największy światowy kryzys uchodźczy, ale przede wszystkim jest to trwający od ponad trzech lat największy konflikt zbrojny w tamtym regionie. W tym filmie opowiem Wam o prawdziwej przyczynie tego konfliktu, o tym, jak organizacja paramilitarna R S F dokonuje ludobójstwa ludności cywilnej, kim jest Mohamed Hamdan Dagalo i jak swój udział w tej masakrze mają Emiraty Arabskie wspierające ten proceder, ale przede wszystkim powiem Wam, skąd biorą się te wszystkie zdjęcia satelitarne, które pokazują góry trupów. Witajcie w samym środku Czarnego Serca. Choć za początek wojny domowej w Sudanie uznaje się rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, tak całość rozpoczęła się jeszcze pięć lat wcześniej, bo dziewiętnastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku. To właśnie tego dnia w Sudanie wybuchła rewolucja. Ludzie wyszli na ulice miast, sprzeciwiając się brutalnym rządom Omara al-Bashira, prezydenta, który przez dekady panował w kraju, tworząc reżim militarny. W największych miastach Sudanu ludzie wyszli na ulice, domagając się życia w państwie demokratycznym, a nie rządzonym siłą i karabinem. Z powodu rosnących kosztów życia i pogorszenia się warunków ekonomicznych na wszystkich poziomach społeczeństwa ludzie nie mieli wyboru. Protesty szybko przekształciły się z żądań reform gospodarczych w żądania ustąpienia prezydenta. Protesty trwały około ośmiu miesięcy, podczas których kraj coraz bardziej podupadał ekonomicznie. Rząd zareagował gwałtownie. Al-Bashir ogłosił stan wyjątkowy i rozwiązał rząd krajowy oraz regionalne władze, zastępując je oficerami wojskowymi i służbami wywiadowczymi. To nie pomogło. Dwójka mężczyzn, Abdel Fattah al-Burhan oraz Mohamed Hamdan Dagalo, znany jako Hemeti, stanęli na czele rewolucji, obiecując usunięcie al-Bashira od władzy, a także obiecując protestującym przyszłość, jaką sami sobie wybiorą. jedenastego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku wojsko w wyniku zamachu stanu doprowadziło do zrzucenia krwawego dyktatora ze stołka. Ale protesty nie ustały, a z nimi musiało radzić sobie S A F, Sudańskie Siły Zbrojne, czyli krajowa armia stojąca na czele obrony kraju od ponad wieku. Jednakże cztery lata później, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, rozpocznie się wojna domowa, której dwiema stronami będą właśnie ci, którzy prowadzili rewolucję.
Jak to się stało, że dwójka towarzyszy dziś dosłownie rozrywa kraj na pół, doprowadzając do śmierci milionów ludzi, a dowody tych zbrodni są widoczne na kartach map Google? Wróćmy na chwilę do roku dwa tysiące trzeciego, ponieważ warto powiedzieć sobie o powstaniu właśnie w tamtym okresie największej paramilitarnej, w zasadzie terrorystycznej grupy panującej w Sudanie. Wtedy w zachodnim Sudanie, w regionie Darfur, miasto Al-Fashir stanęło w samym sercu kryzysu militarnego. Ludzie z tego regionu byli bardzo ubodzy, pozbawieni opieki medycznej, wystarczającej ilości miejsc pracy, a także były problemy z dostawami żywności. Wtedy, by zwrócić na siebie uwagę w Sudanie, najlepszym na to sposobem były zamieszki i to właśnie w taki rebeliancki sposób mieszkańcy miasta Al-Fashir postanowili właśnie skierować oczy rządu na samych siebie. Wojska S A F były zajęte innymi konfliktami na południu kraju i właśnie wtedy miasto Al-Fashir zostało zaatakowane przez rebeliantów chcących zmian. To właśnie wtedy już znany nam prezydent Omar al-Bashir powołał i uzbroił arabską grupę paramilitarną Janjaweed, a ich rozkaz brzmiał jasno. Macie być brutalni i skoncentrowani na wybiciu wszystkich rebeliantów i popierających ich cywili. I tacy właśnie byli. Janjaweed byli odpowiedzialni za wymordowanie i doszczętne zniszczenie ponad trzech tysięcy wiosek. Grupa nie tylko doprowadzała do ludobójstwa, ale też do gwałtów, kradzieży i celowego wyludniania poszczególnych stref. A liderem Janjaweed był nikt inny jak Hemeti. Widzicie więc, jak bezwzględny człowiek stanął na szczycie rewolucji z dwa tysiące dziewiętnastego roku, o której mówiłem wam na samym początku tego filmu. I nie dziwi mnie to, że jego chęć władzy i dominacji pozwoliła mu i jego ludziom iść po trupach do celu, nie biorąc po drodze jeńców, a wręcz przeciwnie, odcinając im głowy. Janjaweed została uznana grupą najemniczo-paramilitarną i zmieniono jej nazwę na R S F, Siły Szybkiego Reagowania. To oni odpowiedzialni byli za dołączenie do konfliktów zbrojnych w Libii, Czadzie czy Jemenie, odpowiedzialni za nielegalny handel bronią i przejmowanie kopalni złóż. A cywile ciągle żyli w biedzie. Wracamy do czasów obecnych i sytuacji po obaleniu prezydenta. S A F stanęło pod dowództwem Abdela Fattaha al-Burhana, podczas gdy R S F dalej rządził Hemeti. Teraz już nie jeden, a dwójka bezwzględnych militarnych dyktatorów rządziła Sudanem. Kiedyś pracujący razem, stojący ramię w ramię, ale Hemeti i jego ludzie zaczynali się wykruszać. Wiedzieli, że są nietykalni, więc robili w kraju absolutnie wszystko, co tylko chcieli, dokonując masakr wzdłuż i wszerz.
Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Zjednoczone Emiraty Arabskie, Arabia Saudyjska czy Etiopia próbowały wywrzeć na dwójce rządzących Sudańczyków układ mający zapobiegać przyszłemu rozlewowi krwi. W skrócie mówiąc, ustalono pewną hierarchię rządzących, gdzie Al-Burhan wraz z S A F stanęli na czele państwa, spychając Hemetiego oraz jego prywatne wojsko na drugi tor. Ale Hemeti nie czuł się dobrze, będąc numerem dwa. Jeszcze gorzej dla niego, bo kolejne porozumienia z globalnymi mocarstwami ustanowiły bardzo niebezpieczny dla Hemetiego przypis. Siły R S F miały zostać rozbite, a wszyscy członkowie tej organizacji paramilitarnej mieli dołączyć w służbie dla państwa do sił zbrojnych Sudanu. Oznaczało to, że Hemeti miał zostać całkowicie rozbrojony i pozbawiony władzy nad jakimikolwiek ludźmi. Oczywiście nie zgodził się na takie warunki i to właśnie ten moment spowodował kryzys i konflikt między dwoma władcami. To, co miało być rewolucją zmieniającą kraj, stało się jeszcze większą dla niego katastrofą. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Sudan przeszedł w stan wojny domowej, a dwiema stronami konfliktu stały się właśnie S A F oraz R S F. Od dwa tysiące dwudziestego trzeciego obie siły militarne nie tylko walczą ze sobą, ale przede wszystkim z terytoriami, a co za tym idzie z ludnością cywilną zajmującą dane tereny. Choć słowo walczą to bardzo nieprofesjonalny zwrot. Zarówno jedna, jak i druga armia to zwyczajni terroryści, wybijający w pień zwyczajnych ludzi. U N H C R opisało sytuację w Sudanie jako największy i najszybciej rosnący kryzys uchodźczy na świecie. Szacuje się, że w te dwa lata wojny domowej zamordowano ponad sto pięćdziesiąt tysięcy cywili, a ponad dziesięć milionów osób uciekło z kraju na skutek wojny. Prawa człowieka nie obowiązują w tej części świata, a przykłady tego można mnożyć. Przemoc seksualna stała się bronią grup militarnych używaną do niszczenia całych społeczności. Kobiety i dzieci są wykorzystywane, żyją w ciągłym strachu, bo ich oprawcy pozostają bezkarni. Atakowane są szpitale, doktorzy i pielęgniarki poddawani są egzekucjom, a cywile często torturowani są dla zabawy. Choroby i głód rozprzestrzeniają się dzisiaj po całym kraju. Szacuje się, że w samym dwa tysiące dwudziestym piątym roku dzieci poniżej piątego roku życia, które cierpiały z powodu niedożywienia, było ponad siedemset pięćdziesiąt tysięcy. Cholera i malaria są równie skuteczne w wybijaniu ludności cywilnej co wojsko i tych ludzi jest tam naprawdę prawdziwy pogrom. Na tym nagraniu widać, jak żołnierz R S F czerpie satysfakcję z dziecka błagającego o życie. Chłopiec cytuje Koran, by udowodnić, że nie jest chrześcijaninem, ale jego oprawcy to nie interesowało.
Podobnych nagrań są setki. R S F to, jak wspominałem początkowo, organizacja paramilitarna złożona z arabskich żołnierzy. Tło religijne jest tu bardzo istotne, ponieważ mieszkańcy wiosek, zadeklarowani chrześcijanie, byli numerem jeden dla R S F jako cel do znęcania się. Arabscy terroryści w wojskowych uniformach zbierali tych wszystkich nieszczęśników i zamieniali ich w obiekty znęcania się, często chowając ich w masowych dołach grobowych. Cywile zmuszani są do wykopywania swoich własnych grobów, gdzie są zakopywani żywcem. Na Twitterze dostępnych jest ogrom nagrań. Są też widoczne przypadki linczu, podpalania i innych metod odbierania życia. Ten przyjemniaczek na przykład chwali się przed kamerą, że wraz ze swoimi kolegami wymordował szpital pełen bezbronnych, łącznie ponad czterysta osób. Ciała wielu ofiar widać leżące na ziemi, część z nich jest spopielona. R S F wchodziło z butami i karabinami w każde jedno miejsce w Sudanie. Poniżej nagranie z przerwanej ceremonii pogrzebowej, gdzie ponad czterdzieści osób zostało napadniętych przez wojskowych i wszyscy zostali straceni. Żeby zrozumieć, skąd tak naprawdę Hemeti miał wszystkie te środki na prowadzenie tej wojny, to już śpieszę z odpowiedzią. Były to głównie trzy źródła. Po pierwsze, jego kontrola nad większością kopalni złota w całym Sudanie. Po drugie, kontakty paramilitarne z grupą Wagnera, czyli prywatną rosyjską grupą paramilitarną, grupą zbrojną, która działała jako grupa najemnicza, a po trzecie, finansowanie ze strony Zjednoczonych Emiratów Arabskich. I to właśnie Zjednoczone Emiraty Arabskie są oskarżane jako właśnie ten prowodyr, który podsyca cały czas wojnę domową dziejącą się w Sudanie, ale nie robi tego za darmo, bo w końcu ilość pieniędzy oraz surowców, broni, które są wysyłane do Sudanu, są wręcz niewyobrażalne. No ale dlaczego? Emiraty Arabskie liczą na to, że kiedy Hemeti dojdzie do władzy, to będzie mógł odwdzięczyć się terenami, złotem, a może i nawet dostępem do Półwyspu Somalijskiego. Siły sudańskich sił zbrojnych, mimo lepszego sprzętu i liczniejszej armii, nie były w stanie postawić się R S F w regionie Darfuru. Niedawny atak na miasto Al-Fashir, ostatnią twierdzę sudańskiej armii, to prawdziwa apokalipsa ludności cywilnej. Dziesiątki tysięcy osób na teraz uznanych jest już za zaginionych, ale śmiało można zakładać, że po prostu nie żyją, a ofiar z dnia na dzień jest więcej. Doniesienia mówią o czystkach etnicznych, torturach i seksualnym wykorzystywaniu przez jednostki R S F. Samo miasto było pod osiemnastomiesięcznym oblężeniem, całkowicie odcinając je od dostaw żywności oraz pomocy medycznej. A jako część dowodów na te zbrodnie mamy zdjęcia satelitarne chociażby z map Google. Problem w tym, że Google zdaje się ukrywać zbrodnie, które popełniane są w Sudanie. Jeszcze tydzień przed nagrywaniem tego materiału sam sprawdzałem i po wpisaniu frazy Save Sudan dziesiątki pinesek pojawiało się na mapie, pokazując zdjęcia, gdzie gołym okiem widać dziesiątki, jak nie setki ciał w masowych grobach, a pod nimi ziemię skąpaną we krwi.
Po tym jak Al-Fashir zostało zdobyte, ludzie masowo zaczęli uciekać w stronę okolicznych wiosek. Te też nie były bezpieczne, bo jednostki prywatnego wojska wchodziły do wsi i mordowali wszystko, co się ruszało, a nagrań z tego jest tyle, że naprawdę łatwo o ich odnalezienie. Co więcej, kiedy sprawa stała się medialna, to Google zaczęło w pewien sposób usuwać ślady łamania praw człowieka. I już mówię dlaczego. Wszystkie pineski po wpisaniu frazy Save Sudan zniknęły z map, a zdjęcia satelitarne z miejsc, w których widać jawne łamanie prawa człowieka, zostały zablurowane przez platformę. Pytanie brzmi, czy jest to robione dlatego, by walczyć z dezinformacją, czy dlatego, by uchronić nas przed brutalną prawdą. France dwadzieścia cztery, kanał reporterski, udowodnił, że niektóre z tych zdjęć pokazują wielką grupę zwierząt przy wodopoju, lecz nie wszystkie zdjęcia przedstawiają zwierzęta hodowlane. Niektóre z nich naprawdę pokazują katastrofę ludzi, którzy mieli bliższe spotkanie z ludźmi Hemetiego. Czerwony Krzyż, O N Z czy nawet cenzura Google nie mówią nic. Nic także nie robią. Cały świat milczy. Dlaczego? Bo jest to wojna biednych z biednymi, nieistotnych z nieistotnymi. Sudan nie ma żadnej karty przetargowej, by być znaczącym państwem na świecie, dlatego nikt nie reaguje. Koszmar Sudańczyków niestety trwa i trwać będzie nadal, dopóki dwójka liderów dalej będzie uważać, że setki tysięcy ofiar śmiertelnych i miliony, jak i już nawet nie dziesiątki milionów uchodźców to dalej za niska cena, dlatego by próbować rządzić już i tak rozbitym krajem. Zostaje nam więc jedynie czekać i obserwować rozwój wydarzeń. Tak jak i cały świat możemy spleść ręce na klatce piersiowej i patrzeć, jak człowiek robi człowiekowi najgorsze możliwe rzeczy w imię zysków i liderów, którzy tymi najmniejszymi jednostkami w ogóle się nie interesują, a liczą się dla nich tylko i wyłącznie zyski. Czarne serce.